Ok, to proszę Państwa o uwagę. Jeszcze chwilę cierpliwości. Mam dla Państwa dwie prezentacje. Pierwsza prezentacja dotyczy przemysłowych sprężarek tłokowych, naszych nowych typu szeregów. Podczas prezentacji poruszę tematy związane z grupowaniem produktów, cechami, zaletami, zastosowaniem, także warunkami instalacji w stosunku do temperatury otoczenia. Grupowanie produktów. <clears throat> Nasze sprężarki przemysłowe, tłokowe AGK, AHK i AFK są umiejscowione w segmencie rynku klienta przemysłowego. I mamy szeroką gamę pomp do różnych zastosowań. Począwszy od sprężarek AGK 10-barowych, współpracujących z silnikami od 1,5 do 7,5 kW, poprzez pompy przemysłowe współpracujące wysokociśnieniowe, współpracujące z silnikami od 1,5 do 15 kW, a także bezolejowe pompy przemysłowe AFK 10-barowe od 1,5 do 7,5 kW. Mamy kilka wersji dostępnych do sprzedaży, kilka konfiguracji. Pierwsza to jest taka konfiguracja pompa z silnikiem. Głównie znajduje swoje zastosowanie wśród klientów z branży OEM, czyli kiedy mamy jakąś, klient potrzebuje naszego urządzenia jako dopełnienie jego urządzenia, tak? <clears throat> Pompa z silnikiem zamontowana na ramie to będzie druga konfiguracja, czyli wersja już, którą możemy, taka plug and play, którą możemy już łączyć u klienta, ale bez zbiornika sprężonego powietrza. <clears throat> Następna uzupełniona o zbiornik sprężonego powietrza i ostatnia o układ uzdatniania, czyli osuszacz z filtrami. <clears throat> Co do opcji, których możemy wyposażyć nasze sprężarki. Pierwsza to obudowa wygłuszająca, czyli metalowa obudowa z pianką wygłuszającą. Czasowy spust kondensatu na zbiorniku oraz czujnik poziomu oleju, który zabezpiecza nam sprężarkę przed zbyt niskim poziomem oleju. Oraz opcja długich przestojów, czyli takie dodatkowe urządzenie, <coughs> które pozwala nam na to, żeby sprężarka, no w przypadku kiedy sprężarka jest słabo dociążona, żeby spuścić ten kondensat i żeby ona się nie uruchamiała od razu, tylko pochodziła przez 60 sekund bez obciążenia. Jeśli chodzi o cechy i zalety, tak jak wcześniej wspomniałem, mamy sprężarki AGK, czyli smarowane olejem, AHK, czyli sprężarki na wyższe ciśnienie 15 do 30 bar i AHK i AFK pompy sprężarki bezolejowe. Dostępne mamy zbiorniki 90, 270 i 500 litrów. W przypadku sprężarek AFK bezolejowych dodatkowo są one powlekane antykorozyjnie.
<clears throat> Dodatkowo dla sprężarek tej najwyższej opcji dostępna jest również szafa elektryczna z rozruchem bezpośrednim lub gwiazda trójkąt, w zależności od tego, jaką sprężarkę wybierzemy. No i tak jak wcześniej wspomniałem, układ możemy uzupełnić o zintegrowany osuszacz z filtrami. Jeśli chodzi o pompę, są to sprężarki standardu przemysłowego, czyli przystosowane do pracy pod 100% obciążeniem. Czyli one de facto nie muszą odpoczywać. Mogą pracować przez 100% czasu i zaraz powiem o tym to na końcu, w jakich warunkach. Dodatkowo posiada taka pompa wysokowydajny filtr powietrza wlotowego z dużą powierzchnią filtracyjną, które poprawia nam, dzięki temu mamy wyższą wydajność, mniejszy hałas, dłuższe okresy międzyprzeglądowe, co się przekłada na niższy całkowity koszt posiadania. Tłoki w kształcie litery V zapewniają optymalny rozkład sił i drgań, a blok sprężarki zamontowany jest na podkładach antywibracyjnych. Jeśli chodzi o pompę, pompa jest wykonana z aluminium, czyli jest lekka, no i też łatwo się nagrzewa, dzięki czemu, żeby można było szybko odparować kondensat obecny w oleju. <clears throat> Uzupełniając, cylindry wykonane z wysoką dokładnością, dzięki czemu przekłada się to na wyższą wydajność i mniejszy współczynnik zapotrzebowania na energię, czyli mniej kilowatów przeznaczonych do wyprodukowania jednego metra sześciennego powietrza. Wysokowydajny wentylator zapewnia odpowiednie chłodzenie. Natomiast przeniesienie tak naprawdę napędu za pomocą przekładni z napędem bezpośrednim, dzięki czemu w porównaniu do przekładni z napędem pasowym mamy niższe straty energii. <clears throat> Silnik przystosowany również do standardu przemysłowego o stopniu ochrony IP55. Zastosowanie. <clears throat> Tak naprawdę możemy je stosować i w firmach produkcyjnych, i w firmach nieprodukcyjnych, w bardzo szerokim zastosowaniu, <clears throat> tutaj częściowo wymienione, czyli motoryzacja, przetwórstwo żywności, firmy z branży paliwowej, czy też odlewni, ale także w firmach nieprodukcyjnych, tak? Pralniach samoobsługowych, w parkach rozrywki, ośrodkach narciarskich, laboratoriach, czy też szpitalach. Drugim zastosowaniem są to klienci z branży OEM, czyli wszędzie, gdzie nasz produkt stanowiłby uzupełnienie produktu klienta. <clears throat> Tak jak wspomniałem, na przykład ta pompa z silnikiem, <clears throat> bądź też <clears throat> i mogą to być tak naprawdę różne branże, to jest składanie opakowań, produkcja piwa, transport, naśnieżanie i także wiele, wiele innych, które tutaj nie są wymienione.
Jeśli chodzi o warunki instalacji związane z temperaturą. Tak jak wcześniej wspominałem, są to sprężarki, które są dostosowane do pracy w 100% obciążeniu. I tak jak Państwo mogą zauważyć, w większości przypadków, jeżeli weźmiemy warunki normalne, to jest temperaturę poniżej 30 stopni Celsjusza, jeśli chodzi o temperaturę otoczenia, to prawie każda z tych sprężarek ma możliwość pracy pod 100% obciążeniem. Wyjątkiem są sprężarki, które wyciszone z racji troszeczkę utrudnionej wentylacji i sprężarki wysokociśnieniowe 30-barowe. Później wraz ze wzrostem tej temperatury no ta obciążalność troszeczkę maleje, ale też nie we wszystkich sprężarkach. Maksymalna liczba uruchomień, zatrzymań silnika takiej sprężarki to jest 20 na godzinę. I tutaj fabryka zaleca to, żeby unikać sytuacji, która często się zdarza przy doborze tłokówek i przy borze tłokówek zwykle jest to bardzo dobre rozwiązanie, czyli dobieranie sprężarek mocno przewymiarowanych, żeby zaspokoić tutaj zapotrzebowanie na powietrze, ale przede wszystkim też po to, żeby ta sprężarka, krótko mówiąc, nie uległa szybko awarii. W tym przypadku unikamy sytuacji, w której sprężarka będzie zbyt mało dociążona, żeby po prostu ona pracowała w optymalnych warunkach, a ona jest przeznaczona właśnie między innymi do pracy w 100% obciążonej. Ok. To tyle, jeśli chodzi o przemysłowe sprężarki tłokowe. Zaraz jeszcze zaprezentuję Państwu prezentację związaną z doprężaczami.
No tak krótko tylko <clears throat> dygresja, no pewnie Państwo rozpoznają, to jest z grupy produkt już uznany. Grupa zadecydowała, że te rozwiązania, które do nas przyszły przez akwizycję firm, takie tam powiedzmy austriackie sprężarki produkowane przez firmę Agre, no żeby zrezygnować z produkcji i przeszliśmy tutaj na znany już grupowy produkt, który no, nasi koledzy z Atlas Copco oferowali. No ale <clears throat> co tutaj mi się wydaje godnego uwagi, no 20 i 30 bar, jeśli potrzeba takich rozwiązań, no bo 10-barowe w różnym wydaniu tanich chińskich maszyn, no to tego jest dużo. My uważamy, że to są znacznie lepsze, ale no tam ciężko dosyć. Natomiast no, te zastosowania, gdzie 20, 30 bar, no to tutaj zachęcamy, żeby na ten produkt spojrzeć i w cenniku no, brandu Alup to już to jest, w kolejnych cennikach się innych brandów się to pojawi. Dobrze. No a coś, czego nie mieliśmy i tu jeszcze prośba o cierpliwość, czyli no, <clears throat> te doprężacze, ale też na bardzo wysokie ciśnienia. No to może warto posłuchać, jak się to odpali.
No tam ściąga z naszego dysku daleko, ale... Dobrze, no to...
W drugiej prezentacji przygotowanej dla Państwa poruszę temat doprężaczy tłokowych 25, 40, jak i również 300 barowych, co jest taką naszą nowością. Jak i również zakres 25-40 też został uzupełniony o dużo większą ilość doprężaczy. Poruszę tutaj tematy grupowania produktów i cechy i zalety i ich zastosowanie. Grupowanie produktów. <clears throat> Doprężacze są tutaj zaszeregowane jako produkty premium dla klientów typu premium, czyli zwykle, czyli najbardziej klientów z największymi wymaganiami co do produktów. Jeśli chodzi o podział, jeżeli chodzi o rodzaje tych produktów, mamy doprężacze o mocy od 7,5 do 30 kW, jeżeli rozpatrujemy doprężacze 25 i 40 barowe i 5,5-15 kW, jeżeli mówimy o doprężaczach 300 barowych. Cztery typy zasilania, zakres ciśnień 10-40 bar, czyli maksymalne ciśnienie wejścia jest tutaj 10 bar, jak i również 5,25, czyli maksymalne ciśnienie na wejściu 5 bar, a na wyjściu 25. <clears throat> I jeśli chodzi o doprężacze 300 barowe, mamy tutaj trzy rodzaje, trzy tak naprawdę zakresy, czyli z ciśnieniem wejścia 10, 11 bądź też 4 bary i na wyjściu 300 bar. <clears throat> Jeśli chodzi o nazewnictwo tych produktów, najpierw mamy nazwę, potem mamy podaną moc w koniach mechanicznych i ciśnienie maksymalne danego doprężacza. I w przypadku doprężaczy 300 barowych jeszcze jest dopisek, czy jest on przygotowany pod zastosowanie powietrzne, czy też do azotu. I podobnie ma się to w doprężaczach 25-40 bar. Z tą różnicą, że tutaj pojawia nam się jeszcze w nazwie konfiguracja STFF, czyli <clears throat> o czym powiem troszeczkę później. O, przepraszam.
Właśnie, jeśli chodzi o konfigurację, jeśli chodzi o doprężacze 25 i 40-barowe, mamy je tak dostępne w dwóch konfiguracjach, w wersji standard. Jest to taki standardowy nasz doprężacz, dostosowany do pracy ciągłej, z długimi okresami międzyobsługowymi, nadaje się do stosowań w powietrzu azocie, natomiast w wersji tej <coughs> bardziej zaawansowanej, uzupełnionej o pełnowymiarową chłodnicę, o kontroler dotykowy MK5, jak i również o zintegrowany moduł ICONS. Możemy uzupełnić go także w opcji o sterowanie nadrzędne zintegrowane Eco 6i. Ma również czujniki ciśnienia i temperatury na wlocie i wylocie, no i oczywiście wszystkie funkcje modelu standardowego. Cechy, zalety. Jeśli chodzi o osuszacze 300-barowe, pompy o wydajności 85 do 830 litrów na minutę, przystosowane również do pracy ciągłej. Silnik klasy energetycznej E3 o stopniu ochrony IP44, sterownik graficzny B-Control z wgranymi algorytmami pracy, które mają pozwalać na jak najbardziej optymalną pracę tego urządzenia, z interfejsem przyjaznym dla użytkownika, z komunikatami serwisowymi. <coughs> Wyposażony również system oczyszczania, tak żeby dostosowany do medium, tak jak mówiliśmy o tych wersjach na azot bądź tlen. No i zbiornikiem kondensatu, tak, bo tutaj po każdym tym stopniu ten kondensat jest zbierany przez separator. Ok, pompa, kompresja w zależności oczywiście od modelu może być w dwóch lub trzech etapach. Duża wydajność chłodnicy, wymuszone smarowanie oraz filtr cząstek stałych na wlocie. Układ napędowy jest to silnik Vega, samonapinający się napęd pasowy i kompaktowa konstrukcja pionowa. Jak tutaj Państwo zauważą, jeżeli porównamy nasze doprężacze 300-barowe do urządzeń konkurencji, tutaj nasz doprężacz jest zaznaczony kolorem zielonym, więc plasuje się on tutaj na top, jeśli chodzi tutaj o wydajność tych doprężaczy w rozpatrywanych tutaj przykładach. <coughs> Jeśli chodzi o doprężacze 25-40-barowe, są to wysokowydajne pompy w naszej konstrukcji o wydajności od 1,2 metra na minutę do 8,3. Silnik E3 o stopniu ochrony IP55. Również oczywiście doprężacz przystosowany do pracy ciągłej, zaawansowany system sterowania, również z filtrem cząstek stałych na wlocie, i czujnikiem poziomu oleju. No i w pełnym pakiecie, tak jak wcześniej wspomniałem, z chłodnicą końcową, sterownikiem, czujnikiem ciśnienia i temperatury, możliwością również nadrzędnego sterowania, czyli można było spiąć kilka takich doprężaczy, jeżeli mamy takie wymagania. No i systemem ICONS, <coughs> o którym tutaj było szerzej już mówione. Jeśli chodzi o wydajności tutaj osuszaczy 25 i 40 barowych, to na co warto zwrócić uwagę, co wydaje się dosyć pewnie dla Państwa też również oczywiste, ale chciałbym też to zaznaczyć, <laughs> że wraz ze wzrostem ciśnienia wlotowego wyraźnie wzrasta wydajność tego osuszacza, bo musi wykonać on po prostu mniej pracy. I tutaj na przykład dla osuszacza 30 kilowatowego to już ta wydajność wzrasta nam od około 90 paru litrów na sekundę przy ciśnieniu wlotowym 6 bar do aż ponad do 140, no, z lekkim ogonkiem, litrów na sekundę, jeżeli będziemy tutaj podawać mu ciśnienie na wlocie 10 bar. Czyli wraz ze wzrostem ciśnienia będziemy mieć wyższą wydajność doprężacza. Zastosowanie. No, o zastosowaniu dużo tutaj kolega Artur powiedział. Czyli zastosowanie możemy mieć do produkcji butelek z tworzyw sztucznych, do formowania tworzyw sztucznych, testy warunków skrajnych, czy w przemyśle kablowym. <clears throat> Możemy mieć zastosowanie tych naszych doprężaczy zarówno do azotu, jak i do tlenu, a jak i do powietrza. Jeśli chodzi o zastosowanie, warto też pamiętać, żeby proponować klientom nie tylko sam doprężacz, tylko często właśnie kompletne instalacje, czy to z wytwornicą azotu, czy całym tak naprawdę układem uzdatniania tego sprężonego powietrza pod azot, bądź też układy po prostu wysokiego ciśnienia, jeśli chodzi o powietrze. Dziękuję.